Schronisko Jagodna zostawiam za sobą i idę dalej w etap czternasty. Schronisko Jagodna. Piękny poranek. I opuszczam miejscowość Spalona. I jestem na szlaku. A ten asfalt nazywa się Autostrada Sudecka. Słońce o poranku całkiem wyraźne. I tak ma być cały dzień. Podobnie jak wczoraj. Pełne słońce. No, w tym miejscu szlak zielony biegnie do Bystrzycy Kłodzkiej, a czerwony już idzie sam. Długopole Zdrój dwie godziny. No i serdecznie witam na czternastym etapie na głównym szlaku sudeckim. Dzisiaj mam do pokonania około trzydzieści dwa kilometry, a idę do schroniska na Śnieżniku. Przy szlaku rozległe widoki, widać jakieś kontury gór, a tam Bystrzyca Kłodzka. No a na dole zwierzęta się przemieszczają. Jelenie. No, widzę poroże. Autostrada Sudecka. No co za nazwa. Jeszcze żaden samochód tędy nie jechał, jak idę. No gdyby tak wyglądały wszystkie autostrady, to oznacza, że nie byłoby samochodów. No ta droga, jej nazwa jest trochę przesadzona. Kiedyś miała pełnić taką ważną funkcję w jeszcze zupełnie innych granicach, ułatwiać dojazd też tutaj w góry, ale w tej chwili nie ma już takiej potrzeby. Ta droga już nie jest taka ważna. Piękny potoczek, lekko przymarznięty.
I w tym miejscu schodzę z autostrady sudeckiej. Gdzieś tam widać Śnieżnik. Ledwo co wieża, a kawałek pod wieżą schronisko na Śnieżniku. Więc zmierzam. Jest słonecznie, pięknie jak w najlepsze dni lata słoneczne, ale jest ta przewaga w tej chwili, że upału nie będzie. Będzie ciepło, może nawet kilkanaście stopni, ale w tej chwili na przykład jest taki przyjemny chłodek, temperatura jest koło zera, chyba raczej w plusie i piękne słońce. Ciekawe zestawienie, przyjemne do chodzenia i filmowania. Stamtąd idę. Tu ciekawe obiekty historyczne, jakieś ruiny. Dom, widzę, że budowany z kamienia, no może częściowo, ale no, to już jest teraz ruina. A tam widzę następny. Wieża na Śnieżniku. Gdzieś tam. I pod nią takie troszeczkę jaśniejsze miejsce. Tam jest gdzieś, tak myślę, schronisko na Śnieżniku. A teraz prowadzi mnie od kilku sekund piesek. Stamtąd idę. Długi odcinek asfaltem przez tą wioskę. I teraz wreszcie schodzę w lewo. Miejscowość Ponikwa za mną. No i Góry Bystrzyckie, które tutaj jeszcze ładnie widać.
A. No tak, drzewo na szlaku. Centralnie. Nie do przejścia. Jedynie do obejścia. Gdzieś tam. Stamtąd idę. I tu jestem przy restauracji teatralna. Tak, to jest już Długopole Zdrój. Długopole Zdrój. I teraz szlak będzie mnie prowadzić w stronę stacji kolejowej. A teraz sobie idę taką zacienioną drogą. Tam jest Długopole Zdrój. I muszę powiedzieć, że jest tutaj przyjemnie chłodno. Stamtąd idę, powoli sobie wchodzę tutaj pod górę. Tam jest ten potok, ta rzeka. I teraz szlak skręca, a tutaj jestem najwyraźniej przy stacji Długopole Zdrój. A szlak skręca no, dość ostro. Właśnie tam. Wilkanów, godzina trzydzieści. Do Międzygórza cztery piętnaście. No, podejście krótkie, ale bardzo strome. A teraz jestem nad stacją Długopole Zdrój. Tutaj kolej wyjeżdża z tunelu. Albo wjeżdża. Idziemy dalej. Długopole Zdrój zostawiam już na dobre. Tam jeszcze widać chyba Góry Bystrzyckie. A tu już masyw Śnieżnika. A teraz idę dalej takim jakby nizinnym odcinkiem. No i powoli będę się zbliżać do trasy biegnącej przez Kotlinę Kłodzką, głównej trasy samochodowej, prowadzącej do Czech. Stamtąd idę.
Widać jeszcze jak najbardziej Góry Bystrzyckie, a Długopole Zdrój już gdzieś tam prawie zniknęło. Droga, która przecina Kotlinę Kłodzką i prowadzi do Czech, czyli tam. A ja teraz idę tam. Piękna panorama pasma masyw Śnieżnika. Widać dobrze Śnieżnik. Tam zaśnieżone z wieżą. A idę dalej na Wilkanów. I jest Wilkanów. Wilkanów. Jakieś ruiny. Zapewne kiedyś okazałego budynku. Może jakiegoś pałacu. Stamtąd idę. A to jakiś nowy stalowy most. Może poprzedni został zmieciony przez powódź. Stamtąd idę. Ta rzeka też wylewała podczas powodzi niejednej. I za chwilę będę skręcać najwyraźniej z tej drogi asfaltowej. Góry Bystrzyckie, tam z tyłu jeszcze i Wilkanów, który właśnie zostawiam za sobą. Masyw Śnieżnika, tam no jeszcze trochę widać Śnieżnik z wieżą widokową na szczycie. Śnieżnik jest tutaj najwyższą górą, ale teraz wydaje się nieco mniejszy od reszty. No jeszcze trochę po takim prawie płaskim, a później będzie podchodzenie. Takie tutaj wiejskie okolice, prawie jak niegórskie, ale góry otaczają to miejsce.
I cały czas pod górkę. Już teraz chyba będzie. Oj, konkretne podejście. Podobnie jak w Alpach. Podobne klimaty. Tu sobie wchodziłem. Jestem już przy schronisku Międzygórze przez wodospad czterdzieści pięć minut. Stamtąd idę ze schroniska Igliczna i teraz idę tam. No i teraz powoli się zbliżam do Międzygórza i do potoku Wilczki. Jakieś pół godzinki. I tu przy szlaku bardzo duży spadek wysokości. I taka skałka. A teraz będę schodzić w dół. O, nawet jest jakaś zrobiona droga. Zapewne już słychać wodospad. W każdym razie ja go słyszę. Tam idzie szlak. Kawałek zszedłem ze szlaku, aby zobaczyć bliżej, z bliska wodospad Wilczki. Tam stałem wcześniej.
Stamtąd idę. Jeszcze jestem w Międzygórzu. Jest taka bardzo stara chatka. I cały czas przy potoku Wilczki. Międzygórze. Stamtąd idę. I mam godzinę trzydzieści do schroniska na Śnieżniku. I cały czas przy tym pięknym potoku Wilczki, który przypomina mi Tatry. Stamtąd idę. Zostawiam potok Wilczki. No i teraz już jest podejście bardzo konkretne. Jak na oczywiście warunki sudeckie, a nie tatrzańskie. Chociaż to podejście nie powstydziłoby się Tatr.
Piękny, rozległy widok. Tam byłem prawdopodobnie. To schronisko Igliczna. Tam niżej jest Międzygórze. Właśnie stamtąd idę. A tutaj jakże ten widok mi przypomina wejście na Eggewiesen w Austrii. Piękne słońce. Ładnie wszystko oświetla. Stamtąd idę. Tutaj już kiedyś wchodziłem, idąc na Śnieżnik. Droga jest prawdziwie górska. Ten odcinek szlaku. No proszę Państwa, co za widok. Co za widok. No i być może napotkam więcej takich odcinków. Im wyżej, tym więcej takich śniegowo-lodowych. Ale ten lód jest już taki e, wymiękły. Da się nawet iść po, po tym lodzie. Naprawdę fantastyczny górski odcinek. Nie tylko dzisiejszego dnia, ale całego szlaku G S S. Niesamowite stromizny. Podobne widziałem w Górach Kamiennych, idąc tym szlakiem G S S, a teraz widzę je tu. No cudownie byłoby, gdyby cały szlak G S S podobnie wyglądał jak ten odcinek, w którym teraz idę.
Tutaj też jest coś ciekawego. Rozlany lód na drodze, ale da się obejść. Stamtąd idę i tu doszedłem do takiej wychodni skalnej. A tu pojawiła się większa skałka przy szlaku. Ale nie ta, tylko ta z tyłu. No, pokaźnych rozmiarów jak na te warunki tutejsze, bo tutaj takie skały są niespotykane raczej przy szlaku. No i kawałek dalej za tą dużą skałą widzę tutaj więcej takich większych skałek. No i wielka stromizna. I widzę już schronisko. Jest śnieg. Jest zima jeszcze. Wysoko.
Schronisko na Śnieżniku. A jutro idę tam, do Lądka Zdrój. A oto mój pokój. A w schronisku ogólnie jest pusto. Być może jestem zupełnie sam. Na pewno w pokoju.